Tu.
Siemaneczko, z tej strony Marcin i dzisiaj ze mną jest.
Siemanko, z tej strony Paweł.
I dzisiaj gramy na świecie Pawła, dał mi jakieś tam itemsy. I za chwilę mnie zabije Iron Golem, ale użyję swojego...
To tepnij się.
Ale używa on swojego łuku i pewnie wygram.
Ale to tepnij się.
Jak mam się tepać?
Wpisz tepem. Znaczy nie umiesz pisać po prostu tepem.
Tepem mił?
Ty papika 3, 1, 2, 3, nie dało się.
Szybciej to i mnie zabił. O.
No, dobra. A ty gdzie się zespałniłeś?
No. Nigdy w ogóle się nie spełnię na tym.
Tam gdzie chcesz.
Tak.
No to co gramy, to jest trochę zepsute. No to jest taki jakby...
Tak, nie!
Ty też spadłeś!
Nie! Nie umiem zaatakować szkieleta, bo nie pozwalam swoimi strzałami mnie zaatakować. Ale ja ciągle tu jestem.
I ten, to... Ford! Marcin, później się zmieniam. Nie zmieniaj się teraz, Niku, ale później się zmień, okej? Ale ty nie zmieniaj, nie wychodź w ogóle ze świata, bo naprawdę jak wyjdziesz, to nie wbijesz. To tylko tak.
O, jesteśmy pod netrową.
No. Żelaza potrzebujemy ponad stak bloków. Takie mamy zadanie.
A nic potrzebujemy?
No nic nie, nie.
To wyrzucam 8.
Może do tego, że jest potrzebny stak wełny. Ile miałeś nic powiedz?
8.
No to za dużo to byś nie dał.
Ej, mam 10 sadzonek. Przydadzą się.
Marcin, wychodź stamtąd szybko. Chwila, bo tu się coś dzieje. Chwila.
Jestem na neterowej i sobie powalczę z pigmenami.
Dobra, to walcz. Tam myślę, że coś innego przychodzi niż pigmen. Ratuję cię! Pią, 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 pią.
A w ogóle, dlaczego nie bije z młota?
No właśnie, lepiej by było gdzieś bił. Chwila.
Nie, widzisz, że mój tryb został zmieniony?
Co?
Widzisz, że kogoś tryb został zmieniony? Twój tryb został zmieniony?
Nie.
Okej, dobra. To...
Przyda mi się tu mój łuk.
Uważaj! Dobra, to Marcin, ale lootingiem, lootingiem. A co to jest za miecz? Grabież X, nice. Ten miecz.
Ua!
Te dają cię, czy nie?
Dead za chwilę będzie.
No chodź szybko do mnie! Chwila, ja ci rzucę potkę! Masz regenerację dobrą. Chodź teraz się do niej pociśnij. Pamiętaj, że to nie chodzi o zabijanie pigmenów teraz w tym czasie. Pamiętaj.
Wiem, ale...
Trzy oczy pająka. Może byśmy to wzięli. Ona wiesz, ile ja już mam wełny, nie chcę wiedzieć.
Wełny?
No.
Mam dwie sztabki złota!
No. Okej. A ja ci tam zarzucam te wizje z tego lootingu.
A co ty nie masz?
Źle są. Nie, mi się zmniejszył mieć looting X i już nie. Dobra, łap. Powinienem zrobić nutkę tajemnicy, prawda? Powinienem.
Mam 25 nici.
Ej. Ej.
32.
Aha, ale podrzut!
Aj, nie ma strzał!
A wywalę to później. Ja mam za to.
Pigman style!
O, żona! Byłeś czy nie?
Za chwilę dednę.
Marcin, mamy dość duże zadanie. Wiesz, mamy dość trudne. Marcin, musisz snajpić. Masz łuk?
Mam, ale nie mam strzału.
Chwila, to masz ten, to... Chwila. Chwila, muszę coś wziąć.
Stak jeden samorodek złota.
Nie masz tych strzał? No to weź ten.
O, dobra.
Ja tutaj dam ci jakiś tam łuk dobry, okej?
Okej, już. Dobra.
Dam ci taki, jak ja mam. Czyli do tego łuku ci w ogóle nawet nie jest ten potrzebny. Do tego łuku ci jest jedna strzała tylko potrzebna. No ale dobra. I Marcin, mamy jeszcze zadanie dwa staki tych łez gastów.
Ja powiem...
To się przygotuj! Widzisz, co tu się dzieje? Taki jest na razie typ gry. Ciu, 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 ciu. Wow! Zesnajpiłem jednego.
A ja już 5 zesnajpiłem.
Ja nie mam cela do tego. Po pierwsze mam słaby łuk. Znaczy no taki, że nie słaby.
No, nie chcesz mówić o swoim!
No.
Paweł, czy w tej wersji są...
Co?
O, jest Gast Tier.
Chwila, pospałem jeszcze. Ej, one jest... Widzisz?
Bo masz pokojowy!
Aha! To mi się samo powiem ci.
A, ugarzam.
Dobra, Marcin daje tego, daje 3. Czyli... Tak. Ale nie, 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 nie chcę, nie wolę.
Przygotowałem się.
Dobra, no to no. <laughs> Ej, Marcin, ja nie będę spamić, to ty naciśnij. Miecza nawet. Oh my god. Ej, z mieczem to looting! Nie pomyśleliśmy. Przecież miecz ma looting.
Nie, spalili mi!
Co ci spalili? Ej, Marcin, widzisz, jak te fireballe latają?
A, złapię, za chwilę dednę! Złapię ostatnie, dobra. Aj.
Dobra, tepaj, tepaj, szybko. Dobra, jesteś. Ja tam snajpię jednego z gasta.
Hu. Hu.
Tam! Też.
Kurde, chciałem go z miecza.
Ja będziemy z tego. Marcin, ile będzie łapek pod tym, to może będziemy z tego. Marcin, z jakiej atrakcji będzie najwięcej łapek, to będziemy na tym grać tak najdłużej. Co ty na to?
A za chwilę... Jest!
Jest, zesnajpiłeś go. Ej, ile masz łez? Ja powiem ci, ja nawet jednej.
18 i tutaj powinna być następna. Ale mi porozwalali zbroję, no.
Gościu, później ci nam to naprawię. Później ci nam w sumie lepsze.
Za chwilę w ogóle mi zniszczą.
Dobra.
Ale dzięki za łuk.
A no! Marcin, one się wydostają! Dobra, zespałnię je. Dobra, i się wydostaną. Ale teraz się boję, co się z nami stanie, Marcin. O, nice, nade mną, nade mną. Ej, powiem ci, kiedyś się powiem bałem gastu, powiem ci, wiesz?
Ej, pali się cały most!
Co? Ugaszę go! Uda mi się. To będą chyba za...
Oni strzelają i ciągle to się dzieje.
Marcin, może wiem jak...
Wow, prawie mnie zrzucili z mapy.
Marcin, wiedziałbym, jak się to ten lets play by nazywał. Rozwalona, zaginione wyspy.
No.
Latające. Lightcraft. To by był. To by to gościu powiedział. Ty, Marcin! Jeszcze tamten.
Za chwilę to rozwalą i znowu się zapali.
Zesnajpię tamtego jednego.
Jest! Jest!
Marcin, zobacz tam, bo tam w środku jeszcze jest.
Odbiłem!
Marcin, ty się zajmij tym. Ja pójdę do środka. Ty się zajmij tym. Ah, ludzka tajemnica. Później trzeba zrobić na 100%. Ja muszę steki wziąć. No to co tam też chowam ci?
Nie strzelę go!
To chwila, to ja mam plan, co z tym zrobić.
Prawie!
Ja wiem, jak go zesnajpić. Najbardziej by było chyba dobrze. Chwila.
Wejść na górę.
A serio? Serio, Marcin! Tepaj się szybko. Tepe, pisać. Marcin, mam plan! Co zrobić? No po co stoisz we mnie, gościu? Dobra, wiem, mam plan! A!
Nie, zniszczyłem go! Ej, ale pali się most!
Nice, ej, ja już chciałem się do niego... To gaś! To tepaj się szybko. Chociaż ja cię chyba zabiję nawet.
Jo! Co ty mnie bije?
Marcin, to jest coś, Marcin, jak na masakrze, wiesz. Gościu, no po co? Marcin, ruszaj się! No serio, Marcin, bądź
Za chwilę mi się zniszczy.
Marcin.
Pali się!
Gaś się. A! Zgaszę, zgaszę! To powinien być najsilniejszy filmik z failu.
Nie przydałaby się woda.
Co?
Nie przydałaby się woda!
Nie, nie, nie przydałoby się. Dobra, zostawmy to już. Nie obchodzi nas.
Nie, ja za chwilę to ugaszę!
Nie, zostawmy to! Zostaw tamten Marcin!
Ugasiłem.
Nie niszcz tego, bo cię zabiję. Bo ja wyłączę... Marcin, nie niszcz tego, bo... Marcin, nie niszcz tego, bo wyłączę ten. To, że po śmierci stracimy itemki. Naprawdę, ja to wyłączę. To będziesz robić, wiesz co, i cię zabiję.
Mhm. Aha.
A tak w ogóle
Za chwilę mi się zniszczy zbroja, dobra. Dobra.
Ale to się gra aż do zniszczenia. Trzeba wszystkie, cały stak zabijemy trzeba. Wiesz? A później tyle, żeby dzisiaj to zadanie spróbować chociaż. Chociaż spróbować chociaż z pół staka. 16 to chcę, to musimy na 100%. Pół staka to może.
Ej, ale czego? Łzy gasta?
Tak, West Gasta.
Ty, to ja mam 33!
Ale to dobra, jak masz 33, no to tak robimy. Ej, Marcin, gdzie jesteś? Marcin, łap to, nie spawn, nie spawn, nie spawn. Pamiętaj, nie spawn jest. Chwilka, ja się dostanę.
Ej, a gdzie... A dlaczego my nie szliśmy w ogóle na te, na... W ogóle do tego zamku mnie nie oprowadziłeś.
No, ale to jest przecież wcale w kim.
A mamy gdzieś jakąś skrzynię, bo ja mam full ekwipunek.
Co?
Marcin!
Co? Paweł. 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 Czekajcie. Muszę coś zrobić, żeby mi nie padł net. Dobra. Teraz włączam Skype'a. I już dzwonię do Pawła.
Marcin!
Jesteś?
No jestem. Marcin, pospam te gaz. Okej, ja już się snajpię. Ty łap te ty po pierwsze, ja ich już będę snajpił.
A ja bym chciał zaatakować lootingiem.
No to musisz zespawnić i szybko zmienić na miecz.
Yeah.
No i tak jest. Jeżeli ktoś by widział, że ja nagrywam, to ja mam taki duży level. 201, 32.
A ja za chwilę dobiję staka.
Po prostu tu się cisłem.
No, mam stak!
Oh my god, zniszczył mi się łuk. Ja mam łuk.
A ja już mam staka z gasta.
Marcin, chodź, wrzuć tą zbroję do lawy. Do wody. Znaczy do tej, tą swoją zbroję do ognia. Wrzuć. Co?
No.
Wrzuciłaś? Chwila, to ci dam trochę lepszą. Weź sobie tą, ona wiem, że jeszcze jest poniszczona, ale ona jest lepsza.
Ale czekaj. Tu, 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 tu. <laughs>
Jeżeli chcesz, to sobie zmień hełm. Jest zepsuty.
Helmet. Helmet. Helmet.
Mi było lepiej grać na innej patrz. Wiesz? Nie chcę zmieniać, bo później ten, bo wiesz, że jak wyjdę, wiesz, że cię też wtedy wywali. Wiesz tylko. Wtedy ci się usunie. Ale fajnie, prawda, że tak wymyślili tak.
Spełnić gasty, ale i tak mam stak.
No spawn.
A ja mam stack.
Nie, no spawn, spawn. Nie być znowu. Zespawn, zespawn wszyscy.
Dobra, nie spełnię.
Zespawn, mówię. Tu, tu, tu. Oh my god, siema Gasio.
Siema! Zabiję cię lootingiem.
Który bym chciał ten gratis?
Ej, a wszyscy mają mieć stack?
Nie, jedna, potrzebna mi jest tak.
To ja już mam staki 10.
Oh my god, wyrzuciłem swój łuk.
Ty nadal go miałeś w ręce.
Magma Cube! Magma Cube! Cubon.
Zabiję go lootingiem!
Przeskoczył cię! Ja cię zesnajpię, mutancie, mój mały.
Mam 47!
Oh my god, teraz spadnę. Oh my god! Oh my god, mógłbym cię zesnajpić! Bo ja cię mógłbym cię zesnajpić! Nutka tajemnicy! Oh my god, co to jest? Dobra.
Gdzie ty jesteś?
O.
Jak ci i nie działa zbroja?
Działa mi! Tylko ja mam, Marcin nie rozumie, że ja spadłem ze samej góry tego, tej, na ziemię.
Aha.
No to dobra, to chodzimy na to, więc też to trochę się pobijemy, bo jest snajper z golemami. Dobra, w ogóle zaczekaj, ja muszę zmienić ten miecz, bo ja mam w ekwipunku taki jeden mieczyk. Chwila, to nie to, to nie to, to nie to, to nie to, to.
Ja bym jeszcze odłożył itemy.
Ale to przecież nie tracimy, pamiętasz?
No wiem, ale mam fulę kół. Po prostu.
No to chodź do pokoju mojego. A przynajmniej cię oprowadzi. No to chodź tu.
A te kule są takie, żeby sobie wykopać.
Te kule, no tak. Będzie jeszcze jedno zadanie, ale to jest dla hardcore'ów, żeby jedną kulę całą zniszczyć.
Ale jaką tą wielką, czy tą ze stone'a?
Nie, jak kleja, znaczy no te, żeby zniszczyć po pierwsze wszystkie te małe, a po drugie spróbować pół jednej kuli, tej dużej, zniszczyć.
Czyli na przykład tej? <laughs>
No na przykład, ale nie wiem, czy będziesz chciał, bo jeszcze nie wiem.
No ja właśnie nie jestem takim twardzielem.
Ale to i tak trzeba. Dobra. Znaczy, jest to jest łatwiej.
Nie wierzę.
To jest łatwiej zadań, później są lepsze, później są trudniejsze. Ulepszenia tych zadań, czyli na przykład zniszcz jedną całą kulę. Wiesz? Ej, patrz tam, jak się zebrał, widzisz ty to pod ziemią tam musi być jeden mobek, prawda?
Mhm.
Tam widzisz, jak te golemy się zebrały?
No.
Taka grupa jedna wielka. No chodź do góry. Mój pokój jest.
Chwila, chodźmy dalej. Nie. Tak, tu. Teraz naprawdę nawet nie wiem, gdzie jest mój pokój. Na serio, serio. Tutaj będziemy mieć pokój.
Ja będę mieć?
Tak, tu kubek.
Tylko ja bym potrzebował taką większą skrzynię, ale pewnie wiesz.
Tu możesz to zrobić, jednak nie możesz ścian niszczyć. Ja tylko teraz niszczę, żeby było przejście.
Zrobię sobie crafting i na dachu postawię...
Tak.
Co?
Zamknij drzwi. No, to jest drzwi. To jest...
Ale co zrobić?
Mówiłem ci, żebyś zamknął drzwi. Bo to jest niby jak realne życie, jeżeli nie zamkniesz drzwi, no to złodzieje się zrobią. To jest łatwizna. Po co rozwaliłeś ścianę? Po co ty ten schodek rozwaliłeś?
No bo za szybka jest ta siekiera.
To się to nie spam, nie przytrzymuj tego. Nie przytrzymuj. Chwila, ja się już tym zajmę. Ja się już naprawię. Ja dosięgam. No to wezmę może teraz, bo co ja tu poświęcić? Aus die Gassen.
Nie są potrzebne.
Dobra, masz. A co chciałeś zniszczyć?
No chciałem tutaj skrzynię rozwalić, ale bo źle postawiłem, wiesz.
To zacznij sobie od innych. To sobie zdobądź inne item. Wiesz. Bo ja ci tego specjalnie nie będę rozwalać. Ale też nie chcę w sumie, ale jakoś trzeba żyć, skoro jesteśmy w samym domu.
Ej, a Magma Cube by mi się przydał?
Magma? Ale spawn? Nie, spawn ci się nie przyda. Ale magma...
Nie, ale ja mam magma kremów, 47 mam.
Aha, magma gem, no one się przydają. U mnie w moim sklepie one są bardzo dobre.
A co można kupić?
No, one wychodzą w formie kasy bardziej.
Aha. A złote sztabki? Co jest lepsze? Dwie złote sztabki czy jeden magmowy krem?
Powiem ci, że jedna złota sztabka jest lepsza. Tylko tyle. U mnie w moim sklepie jest sztabka złota lepsza. Wiesz?
Mhm. To ja już mam ekwipunek ogarnięty. <gasps> Pajączek!
Dobra.
Pajączku, pajączku, pajączku! Nie wejdziesz tu. Teraz cię zabiję. Ho! Dobra, zabity. <laughs> Aha, robisz sobie balkon.
Też się zrób. Ty nie możesz. Ty nie możesz.
To wybiję sobie szybę. Blum, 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 a blum. Tylko żebym nie spadł. Teraz ręką tutaj sobie <laughs> rozwalę, żebym całego nie rozwalił.
A,
Paweł, co ty zrobiłeś?
jak wejdziesz, to się uciekniesz.
Jak wejdę, to ci zaatakuję. Ja cię teraz się pogubiłam w tych korytarzach.
No, <laughs> ja widzę twój nick, jak ty skaczesz po tu.
<laughs> Nie rób! Ej, dobra, nie róbmy już!
Dobra, nie, Marcin, nie, bo ja ci nie dam kolejnej zbroi w sumie. Prawda? No pomysł.
Mhm.
Oh my god, to już nie jest ta wersja. Myślałem, że teraz w tej wersji już się da zbierać strzały. Mogę jeszcze raz?
Nie!
Ale samorodek ma moc, przecież ostrość 1,
Ale jak spadnę, to się zabiję.
a ile masz?
5 serduszek.
No i co? Wiesz, że prąd ochrania też przed upadkiem?
No, no wiem, ale myślałem, że się nie uda.
No to bardziej wierz w siebie, wiesz. Jak chcesz, to sobie weź Wurdygasta, wyrzuciłem przez balkon.
Dlaczego?
Nie, jak chcesz, to mówię ci.
Ale z mojej skrzyni?
Nie, ja wziąłem swoje.
To dobrze.
Teraz jaki masz styl itemków. A, sprawdź się na swoją liczbę diamentów.
No co?
Jeżeli chcesz, to się do mnie tepnij. Przypominam, że miałeś 8. Tepnij się. Zobacz sobie na liczbę swoich diamentów. Przypominam, że miałeś 8. To nie jest moja, to nie jest twoja skrzynka.
A
Przypominam, że miałeś 8.
miałeś?
Teraz masz, chwila, ja ci dałem 10, ja ci dałem 10, przecież to miałeś 7.
To ja mam 17.
No to jak ja ci dałem 7, a znaczy jak ty miałeś 7 najpierw, ja ci dałem 10, no to... A coś to jest.
Myślałem, że ty znowu mi ukradniesz.
To w sumie też tak myślałem, że tak od razu nie zaczniesz bić. Też tak pomyślałeś? Chciałeś też? Tak od razu zacząć tak cisnąć. Ci?
Mhm, tak.
No wiem.
Bo myślałem, że ty znowu jesteś ten zły pan śmieta.
Ej, kojarzysz, ty masz teraz ten młot, to gościu... Wiesz, że ja teraz nie mam żadnego akse? Kojarzysz? Ty masz ten młot?
A co, ten młot jest lepszy od twojego miecza? Chyba raczej nie.
Ale mi chodzi, ja teraz nie mam żadnej siekierki.
<laughs> Dam ci żelazo, żebyś sobie zrobił.
Nie? Nie, nie, nie dam wam.
Ty sobie zrobisz diaksowe oczywiście.
No, gościu, jak ja mam tak jak tu i 8. A tak w ogóle chciałem ci coś dać. Dwa itemki. Wyrzucaj ci przez balkon.
Co?
No, zobacz na swój balkon. Kopa, po pierwsze weź to. Chwila. Tak, tak.
Żebyś mi tak na głowę nie zrobił.
A po drugie weź to. Kupa! A taka nagroda pocieszenia. Taka.
Że mnie zrzuciłeś dwa razy.
No, nagroda taka, że zdobyłeś pół staka diaksów. Nie wiem, czy byś się cieszył. Przecież każdy by się cieszył, gdyby dostał pół staka diaksów. Te spadnięcia to nawet nie była moja wina, tylko mojego przycisku. Wiesz, chciałem obok ciebie rozwalić bloczek.
Co ty robisz?
Wiesz? Co?
Mogę wejść do twojego pokoju?
To co chcesz zrobić?
Nic, tylko zobaczyć. O, dobra. <laughs> I co, będziesz miał większy pokój?
No jeden pokój, gości, wreszcie możesz zrobić przejście do jednego pokoju. Tylko ja tu mam wyjątkowo. Wiesz, dlaczego ja tu mam wyjątkowo? Bo ja stworzyłem ten świat, tak, ja, wreszcie.
No, w końcu. Ups.
Nie powiem, że ta mapa jest grana przez Bajdycy.
Ups.
A w sumie przez moda.
<laughs>
Co?
Kto mnie zrzucił?
Ja cię nie walę, gościu, ja patrzyłem do skrzynki.
Mhm.
Ej, jedno pytanie, chyba trzeba iść po drewno.
No ja właśnie poszłam po drewno.
Ale nie, mi nie chodzi po... Czy owoc?
Ej, ty! Grzybowa wyspa!
Co? Aha, grzybowa wyspa jest w moim okręgu też. Wiesz?
Mhm.
W moim...
Ej, owieczki! Owieczki! Tepnij się.
A ja zobacz, pójdź na działkę, pójdź na tą <laughs> na działkę, co ja gadam. Chodź tu zobaczyć, bo tu są te... Ty masz chyba, ty masz młotek, młot, hammer, ty masz?
Tak, tak.
A on ma ogień zaklęty.
Tak.
O nice, tu po prostu jest spawner krów. Wiesz?
Mogę je zabić?
Tak, tylko nie farmer.
<laughs> Zombiaczek! Bij!
Nie traf we mnie. Dobra, o. Ja sobie robię dość dobrą hammer. Ja sobie robię hammer na poziomie stopnia najsilniejszy.
Ale nie ma zaklętego ognia.
Ej, nie wbijają pieczone chyba. No dobra, Marcin. S, O, T, O. Dobra, no jeszcze nie mam.
Może już skończymy, bo kończy mi się miejsce na dysku. Sorry, że taki krótki, ale kończy mi się miejsce na dysku, więc niestety nic nie poradzę. To papa, bije mnie szkielet!
Oh my god.
Papa.